Komisja ukarze Polskę. Rekonstrukcja rządu. Następnie co Polacy robią z nadwyżką finansową. A na koniec co tam z byłą pierwszą damą w U S A. A na koniec co tam z byłą... Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na koniec każdego odcinka jest oczywiście jeszcze suchar dnia, który wy wysyłacie w komentarzach na naszym drugim kanale Suchary. To taka informacja dla nowych widzów, a jeśli nie znacie naszego drugiego kanału Suchary, to zapraszam, tutaj jest do niego link. Możecie sobie tam przejść i obejrzeć od razu Suchara, nie słuchając mojego pierdzielenia. Myślę, że tamten kanał jest nawet lepszy. Zapraszam serdecznie. Subskrybujcie. A teraz pierwszy temat.
Komisja Europejska poinformowała, że zdecydowała o zwróceniu się do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej o nałożenie kar finansowych na Polskę za nieprzestrzeganie decyzji w sprawie środków tymczasowych z dnia czternastego lipca. Chodzi o Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego. Szacuje się, że Polska może zostać zmuszona do zapłaty nawet po kilkaset tysięcy euro dziennie. Moim obowiązkiem jako komisarza do spraw sprawiedliwości jest zapewnienie ochrony niezależności sędziów europejskich. W przeciwnym razie cały porządek prawny Unii Europejskiej mógłby być zagrożony, a podstawowe fundamenty Unii mogłyby zostać zakwestionowane. Zgodnie z upoważnieniem udzielonym przez kolegium w lipcu, zwracam się teraz do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej o nałożenie kar finansowych na Polskę za nieprzestrzeganie decyzji w sprawie środków tymczasowych z dnia czternastego lipca, poinformował w przesłanym P A P stanowisku unijny komisarz do spraw sprawiedliwości. Orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej muszą być przestrzegane w całej Europie. Jest to konieczne do budowania i pielęgnowania niezbędnego wzajemnego zaufania zarówno między państwami członkowskimi, jak i obywatelami. Jesteśmy gotowi do współpracy z polskimi władzami, aby znaleźć wyjście z tego kryzysu, napisała wiceszefowa Komisji Europejskiej. czternastego lipca Polska została zobowiązana przez T S U E do natychmiastowego zawieszenia stosowania przepisów krajowych odnoszących się do uprawnień Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. piętnastego lipca T S U E orzekł, że system odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów w Polsce nie jest zgodny z prawem Unii Europejskiej. Równolegle wysłaliśmy do Polski wezwanie do usunięcia uchybienia, domagając się zastosowania się do wyroku Trybunału z dnia piętnastego lipca w sprawie reżimu dyscyplinarnego dla sędziów. Dotychczasowe wyjaśnienia nie były satysfakcjonujące, dodał.
No to genialnie! Tego jeszcze nam brakowało, żeby kary na nas nakładali. A wiecie, co jest najlepsze? Nasz plan odbudowy nie został jeszcze zatwierdzony i pieniądze z niego zostały wstrzymane. To oznacza, że jak nie zapłacimy kar, które na nas nałożą, to w ostateczności mogą potrącić, potrącić pieniądze właśnie z tego budżetu. Więc chcą nas zaszachować. Ze wszystkich stron jesteśmy aktualnie trzymani. Możemy się nie zastosować, ale zapłacimy. Możemy Nie zapłacić, ale nam potrącą i nic z tym zrobić nie możemy. Tym bardziej, że Morawiecki przecież już ze swoim rządem bardzo się chwali tymi pieniędzmi, że tyle wynegocjowaliśmy, że tyle teraz Polacy dostaną, a bez tych pieniędzy nawet Polskiego Ładu przecież nie wprowadzą. Dlatego trzeba zadać pytanie sobie, pieniądze z Unii czy Izba Dyscyplinarna? Znając Morawieckiego, ten woli pieniądze, ale warto tu przypomnieć, że tym razem nie jest to tylko jakaś tam decyzja. To, że ta izba istnieje, gwarantuje PiSowi możliwość dyscyplinowania sędziów tak, jak im się podoba. To jest dosłownie narzędzie do tego, żeby usuwać sędziów niewygodnych. I jeśli ktoś jest pół niewygodny, taki al dente, no to można go słusznie nakierować, w jakim, w jakim tonie powinny być jego wyroki. Jak się chce, to się ma to, co się chce. W związku z tym, nie dość, że PiS kontroluje prokuraturę, to jeszcze dodatkowo, jak chce, może naciskać to bardzo silnie samych sędziów. A manipulowanie wyrokami jest całkowicie niezgodne z podstawowymi zasadami państwa prawa. Ostatnio doszło nawet do tego, że znowu przeniesiono sprawę kredytów frankowo z Izby, z Izby Cywilnej Sądu Najwyższego, dlatego że Izba nie wie, czy jest sądem, w związku z tym, że część sędziów została powołana przez obecne K R S. Postanowili więc zapytać się Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czy są sądem i czy mogą orzekać, czy nie. Wyobrażacie sobie coś takiego? Sąd Najwyższy nie wie, czy jest sądem, więc nie orzeka. Dlatego czy PiS chce rezygnować z takiej władzy na rzecz pieniędzy? Może i tak, bo przecież to pieniędzmi finalnie wygrywa się wybory. Następny.
Zbliża się rekonstrukcja rządu. Przewodniczący Partii Republikańskiej Adam Bielan jest przekonany, że dojdzie do niej we wrześniu.
Kierownictwo PiS dostrzega coraz większe zagrożenie polityczne, które wynika z podwyżek cen, a zwłaszcza prądu. Wynika z ustaleń Wirtualnej Polski. Kwestia ta jest na tyle niewygodna, że żaden polityk nie jest chętny na stanowisko ministra klimatu i środowiska. Z informacji dziennikarzy Wirtualnej Polski wynika, że kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości zdaje sobie sprawę z tego, że nadchodzące podwyżki cen energii mogą skutkować politycznymi problemami czy nawet spadkiem poparcia dla ugrupowania. Źródła portalu mówią nawet o tym, że z tego powodu nie ma chętnych na objęcie stanowiska szefa Ministerstwa Klimatu. Z nieoficjalnych doniesień wynika bowiem, że dotychczasowy minister tego resortu Michał Kurtyka ma pożegnać się z tą funkcją podczas jesiennej rekonstrukcji rządu. Minister Michał Kurtyka sam od dłuższego czasu rozważa swoją przyszłość, to jest prawda, bo dzieli się tymi informacjami z różnymi osobami, powiedział w rozmowie z R M F F M Mateusz Morawiecki. Premier dodał, że prosi ministra o to, by cały czas zajmował się klimatem. Kurtyka jako bezpartyjny ekspert rządu ma mieć jednak wielu krytyków wśród polityków obozu władzy. PiS ma analizować już, jak podwyżki ceny prądu zaszkodzą notowaniom Zjednoczonej Prawicy. Nowogrodzka wie, że energia pójdzie w górę o kilkadziesiąt procent. Podwyżka prądu sięgnie czterdziestu procent.
Ludzie w dużych miastach jeszcze sobie z tym jakoś poradzą, ale najbardziej to uderzy w mieszkańców mniejszych miast, mówiąc wprost, w wyborców PiS. I tym partyjna centrala martwi się najbardziej, mówi rozmówca z Prawa i Sprawiedliwości. Informator wskazuje też, że znalezienie zastępcy Kurtyki jest bardzo trudne, bo taki polityk będzie musiał wziąć na siebie skutki podwyżki cen prądu. Jak pisaliśmy w Gazeta kropka p l, kilka miesięcy temu spekulowano, że na czele resortu klimatu stanie Anna, Mosk- Anna Moskwa. Jednak z ustaleń W P wynika, że jej nominacja nie jest już taka pewna, chociaż z drugiej strony nie ma też nikogo chętnego na to miejsce. Prawda jest banalna, nikt nie chce brać tak trudnego resortu. Dotykająca bomba, dodaje rozmówca z PiS.
Pytany o to, czy Partia Republikańska oficjalnie wejdzie do koalicji, a jego ludzie otrzymają ministerialne teki.
E tam, na pewno ktoś się znajdzie. Niech zapytają kogoś z opozycji, z pewnością z- znajdzie się jeden i drugi raz dwa. Wyobrażacie sobie, jakie jaja by były, gdyby w rządzie znalazł się ktoś z opozycji? Nie no, oczywiście, to nie jest możliwe. Tak czy inaczej, z całą pewnością sprawa prądu będzie coraz cięższa dla każdego rządu. Zwyczajnie podwyżki stają się czymś bardzo dokuczliwym. Jeszcze wiecie. Jak jesteście sobie tam domem, to nie jest tak dramatycznie. Prąd nie jest jakiś, jakimś ultra wielkim wydatkiem w skali wszystkich wydatków przeciętnej rodziny. Znaczy oczywiście nie jest to nic przyjemnego płacić więcej i więcej, ale nie jest to wydatek nie do przełknięcia dla wielu osób. Jednak to, co się staje tematem nie do przełknięcia, to fakt, że cały przemysł korzysta z energii. Dlatego nagle nie tylko prąd w rachunkach będzie wyższy, ale meble droższe, szklanki będą droższe, kawa w kawiarni i obiad w, i obiad w restauracji też. Transport, samolot na wakacje też będzie droższy, pociąg nad morze będzie droższy, a jazda samochodem elektrycznym, w który tak bardzo inwestujemy, żeby zaoszczędzić, będzie droższe od benzyny. Generalnie wszystko będzie droższe, bo cena prądu wpływa też dosłownie na wszystko. Trochę takie drugie stopy procentowe. Podnoszą cenę prądu, inflacja wszystkiego idzie w górę. Obniżają cenę prądu, inflacja też się stabilizuje. W związku z tym nic dziwnego, że żaden człowiek nie chce być w tym, przez którego to wszystko się dzieje. Szczególnie po tym, jak Sasin obiecał rekompensaty za podwyżki cen prądu, których nikt nigdy nie widział na oczy. Ale spokojnie, znajdą sobie jakąś czarną owcę, da się jej jakąś ciepłą posadkę w spółce Skarbu Państwa jako backup, no i po problemie. Następny temat.
Z takiego grania mogę wyciągnąć. Kiedy jak, to nie wiem, ostatnie za trzy godziny po wczoraj sto pięćdziesiąt złotych za trzy godziny.
Jeden na pięciu ankietowanych Polaków deklaruje, że inwestuje nadwyżki finansowe, a połowa wyraża zainteresowanie inwestowaniem w przyszłość. Wynika z badań na zlecenie Izby Zarządzających Funduszami i Aktywami. Według badania Izby Zarządzających Funduszami i Aktywami wśród inwestujących wolne środki trzydzieści cztery procent to osoby z co najmniej wyższym wykształceniem. Z poniedziałkowej informacji I Z F I A wynika też, że inwestowanie odbywa się na mniejszą skalę niż oszczędzanie pieniędzy. Jedynie jeden na pięciu badanych Polaków deklaruje, że inwestuje nadwyżki finansowe, natomiast połowa wyraża zainteresowanie inwestowaniem w przyszłość. Jak wskazano, bardzo niskie oprocentowanie lokat skutkuje poszukiwaniem innych form lokowania pieniędzy. Respondenci spontanicznie wskazali, że bardziej opłacalną formą inwestowania od lokaty jest zakup nieruchomości dwadzieścia cztery procent. Na kolejnych miejscach znalazły się akcje dwanaście procent, obligacje sześć procent, kruszce, na przykład złoto, srebro cztery procent, fundusze inwestycyjne trzy procent. Podkreślono, że inwestowaniu pieniędzy sprzyja stabilna sytuacja zawodowa lub gwarancja stałego dochodu, emerytura bądź renta. Osoby o wyższych kwalifikacjach zawodowych, wyższym wykształceniu, jak dodano, częściej decydują się inwestować wolne środki. Badanie wykazało też, że Polacy najchętniej nadwyżki finansowe przeznaczają na konsumpcję i przyjemności, na przykład zakup sprzętów elektronicznych, ubrań, zabawek dla dzieci, podróże czy zasilenie kont oszczędnościowych lokat.
O nie, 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 to jest, dobrze by było, żeby tyle było, tak? Ale niestety tak nie jest, a powinno być, przynajmniej w Warszawie.
Co Polacy robią z nadwyżkami finansowymi? Proste, wydają je. Po co są pieniądze? Po to, żeby je wydawać. Dlatego nie martwcie się oszczędnościami. Jak przyjdzie czarna godzina, to weźmiecie sobie kredyt. Potem ogłosicie upadłość i życie toczy się dalej. Dlatego najlepiej, żeby wszyscy zapomnieli o oszczędnościach. Wydawajcie pieniądze, e, najlepiej kupując nasze koszulki. No ale nie no, tak serio. To stopień zainteresowania finansami osobistymi w Polsce jest na tak niskim poziomie, że aż szkoda gadać. Ludzie zwyczajnie nie dość, że są niedoedukowani w tym temacie, no to jeszcze są e, niewychowani. Zdecydowana większość z nas wychowała się w biedzie. W związku z tym nie mieliśmy wychowania z pieniędzmi. Mało kto, jak był serio młody, dysponował jakimś budżetem i musiał nim zarządzać. Jego rodzice często też nie. To wszystko powoduje, że w życiu dorosłym wiele osób zwyczajnie nie wie, co się robi z pieniędzmi, jak się je ma, bo zawsze je po prostu wydawało. Dlatego teraz też tak robi i wydaje się pieniądze, jak się jest człowiekiem dorosłym. Jest to przykre, bo powoduje to bardzo słaby standard życia, więc dajmy na przykład dwie osoby, które zarabiają łącznie cztery tysiące netto. Jedna z tych osób, jak wchodzi do sklepu, to do zakupów dorzuca sok i batona, no bo co tam? Druga nie. Jedna zapomni zrezygnować z subskrypcji tej usługi, co to wzięła tylko na okres próbny, inna ustawi sobie powiadomienie na telefonie. Czy jakość życia tych osób się od siebie różni? No nie, ale druga osoba zarabiając tyle samo ma więcej pieniędzy. To wszystko kwestia nawyku, wychowania z pieniędzmi, czego często ludziom brakuje. Ale lepiej niż w naukę przedsiębiorczości w szkołach inwestować w lekcje religii. Ciekawostka dnia.
Relacjom żony Złotowłosego przyglądało się bacznie przez cały okres jego prezydentury. Wnioski płynące z tych obserwacji nie były szczególnie wesołe, dlatego komentatorzy ze Stanów Zjednoczonych nie są zdziwieni decyzją byłej pierwszej damy, która postanowiła zniknąć. Były prezydent Stanów Zjednoczonych w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdy przegrał z Joe Bidenem, nie mógł pogodzić się z porażką. Dalej jest bardzo aktywnym politykiem i w licznych wywiadach zapowiada, że będzie ponownie ubiegał się o fotel prezydencki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Decyzja ta podobno w ogóle nie podoba się jego żonie. Była pierwsza dama przez całą kadencję męża była bardzo powściągliwa. Właściwie w ogóle nie zabierała głosu, a prasa rozpisywała się wyłącznie o jej stylizacjach lub relacjach z mężem. Gdy tylko rodzina Złotowłosych wyprowadziła się z Białego Domu, była pierwsza dama zniknęła. Podczas tegorocznych wakacji była widziana tylko raz, kiedy to wraz z synem Baronem wychodziła z Złotowłosy Tower w Nowym Jorku. Wiadomo, że we dwójkę spędzili lato w rezydencji Mar-a-Lago na Florydzie. Według serwisu C N N była pierwsza dama planuje zamieszkać w tym miejscu na stałe. Z kolei były prezydent został w New Jersey. Ten sam serwis przytoczył też wypowiedź przyjaciela byłej modelki, z której miało wynikać, że była pierwsza dama nie zamierza dłużej wspierać kariery politycznej męża. Sama tuż po przegranej męża w wyborach otworzyła biuro w Palm Beach. Co ciekawe, w wywiadzie dla Newsmax T V Złotowłosy gubił się nieco w zeznaniach, gdy zapytano o jego żonę. To bardzo zabawne, jest bardzo pewną siebie osobą. Odniosła duży sukces jako modelka, była bardzo, bardzo dobra. Jest powściągliwa, ale w rzeczywistości nie jest powściągliwa, ale jest powściągliwa, a ludzie ją kochają, powiedział wyraźnie zmieszany.
Taka ciekawostka. Co robi Melania Trump? W sumie no, równie ciekawe byłoby zapytać, co robicie, jak wy oglądacie B N B. Może lecicie akurat śmigłowcem i przemycacie uchodźców. Może jesteście na konferencji z Dudą, ale ten strasznie duka po angielsku i nie da się nic zrozumieć. Dajcie znać, co tam robicie, to sobie kontynuację ciekawostki tego odcinka może pociągniemy właśnie w tym kierunku. Drętwy suchar. Dziadku, chcesz obejrzeć ze mną mecz? A kto gra? Austria-Węgry. A z kim?
Tego suchara mamy od Galek M B S P, za co serdeczny szacun i oczywiście otrzymujesz od nas Złote Austro-Węgry. A jeśli ty chcesz rzucać złotą statuetkę, to koniecznie dołącz do naszej grupy facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja i tam pisz e, hashtag suchar, no i dołączaj tam suchara. Być może i twój się znajdzie, a jeszcze lepiej jak zasubskrybujesz nasz drugi kanał Suchary z Sucharami. I tam możesz w komentarzach pisać swoje propozycje. Tymczasem co? Ja już się będę żegnał i pamiętajcie, że w tym tygodniu trzy odcinki każdego dnia. szósta trzydzieści, piętnasta i osiemnasta, dlatego bądźcie z nami koniecznie w tych trzech godzinach. Dzięki wam serdecznie, że z nami jesteście, no i że dotrwaliście w ogóle do końca. Ja bym pewnie nie dotrwał. No i co? Trzymajcie się ciepło i hej.
Wjeżdżam na basie jak doktor Emmet w czasie. Ze mną Lacho.